Uważam, że z bardzo dobrej strony się pokazaliśmy. No, bramki nie straciliśmy, więc z mojej strony, z perspektywy obrońcy i całego zespołu dobra praca wykonana przez cały zespół. Na pewno jest taki niedosyt, jeśli chodzi o to, że nie wygraliśmy tego spotkania, bo tak naprawdę czuliśmy, że jesteśmy lepszym zespołem. Oczywiście też przeciwnik stworzył sytuację, myślę, najgroźniejszą, gdzie Vladan świetnie, świetnie obronił, nam pomógł. Ale mówię, jest lekki niedosyt, ale z drugiej strony już wiemy, z czym to się je przysłowiowo i na wyjazd jedziemy, żeby po prostu to wygrać.
Wiemy, że Rubin Kazań to jest drużyna z wyższej półki niż wicemistrz Litwy. To też były inne spotkania, bardziej otwarte. Zaskoczyli Was czymś podopieczni Leonida Słuckiego, czy jednak byliście przygotowani na wszystko to, co się dzisiaj tutaj wydarzyło w Bielsku-Białej?
Wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, bo byliśmy naprawdę na to dobrze przygotowani i tak właśnie to wyglądało, a mimo wszystko gdzieś się brakowało w tej fazie finalizacji, stworzenia więcej sytuacji, no i jeśli już były ostatnie podania, no po prostu wykończenia tych sytuacji lub po prostu jeszcze większej ilości stworzenia, więc tutaj mamy jeszcze duże pole do poprawy, ale no mówię, cieszy mnie jeszcze raz, podkreślam to, że bramki nie straciliśmy i podjęliśmy taką walkę i było też widać dużo jakości.
Sprawa awansu jest cały czas otwarta, wszystko rozstrzygnie się za tydzień w Kazaniu. Najprościej powiedzieć, że potrzebujemy bramki, ale tutaj też chodzą słuchy, że w razie czego 0-0 też będzie ok i będziemy liczyć na Vladana i strzelców w rzutach karnych. Jak ty do tego podchodzisz?
Czy podchodzimy do tego tak, żeby po prostu przejść tą rundę i taki jest cel, nieważne tak naprawdę nawet w jakim stylu. Wiadomo, że będziemy chcieli, żeby ten styl był jak najlepszy, ale jeśli miałoby to być po dogrywce, po rzutach karnych, nie mam nic przeciwko, jesteśmy na to przygotowani jak na wiele elementów, ale mówię, będziemy na pewno dążyć, żeby to spotkanie wygrać.
Cały czas gramy na wyjeździe. Dzisiaj prawie 5000 kibiców przybyło tutaj do Bielska Białej, aby wspierać naszą drużynę. Chyba należą się tutaj słowa uznania dla naszych kibiców za to, że są cały czas z Rakowem.
No dokładnie, czuć ich wsparcie na każdym kroku, mimo tych właśnie meczów wyjazdowych bardzo duża ilość, także tutaj w imieniu całej drużyny na pewno wielkie podziękowania i żeby dalej, proszę o to, by dalej nas wspierali i w nas wierzyli. Jestem przekonany, że tak będzie.